Cześć, witajcie. Jestem w trakcie skręcania tego silnika. Silniczek, o którym ostatnio mówiłem, że będzie remontowany. Z elementów, które już zostały wymienione, jest to wał kompletny z łożyskami, uszczelniacze obu połówek. Jak widzicie, ta połówka jest nowa, z tego względu, że tamta już była, tak powiem, podejrzana i zdecydowałem się na wymianę. Jeśli sobie montujecie taki wał, to musicie o tym pamiętać, aby zamontować od razu ślizg i założyć łańcuch rozrządu. Z tego względu, że potem nie będzie innej opcji jego założenia. <clears throat> Sprawdziłem sobie ponownie luz na wale, czy nie występuje po tej wymianie, bo gdyby występował teraz luz na tym wale, to znaczyłoby, że ta część, czyli ta połówka z przekładnią CVT jest też do wymiany. Tu już mam przygotowany nowy cylinder. Tutaj jest zregenerowana, przygotowana, jeszcze nie całkiem przygotowana, ale już gotowa głowica. Chodzi mi to tak. Przygotowane są gniazda zaworowe i zawory, zostały dotarte, wyczyszczone, nagar ten został usunięty, cała głowica została umyta, kolektor wydechowy wyczyszczony, zawór EGR tutaj, czy zawór, ten kanał recyrkulacji spaliny został też wyczyszczony z tego nagaru, był prawie kompletnie zaklejony. No i cóż, ta podkładka ebonitowa zostanie wymieniona. Widzicie, że to uszczelka aż wypchnęło. To zostanie na nowo uszczelnione i przygotowane do montażu. Podobnie tutaj przyjdzie nowa uszczelka pod wydech. Tutaj oczywiście wszystkie nowe uszczelki. No nic, ja tu sobie to będę montował. W tej chwili będę przygotowywał sobie tłok do montażu, czyli założę sobie pierścienie. Taki materiał już, jak to założyć, jest na kanale, odnośnik w górnym prawym rogu. Do tego materiału już nie zajmuję się szczegółowym opisaniem montażu tego silnika. Odsyłam tutaj do kanału ProGarage chińskie motorki. Tam macie praktycznie chyba wszystkie silniki w skuterkach elegancko wytłumaczone, rozkręcone i poskręcane, więc warto oglądać. Ja skuterkami zajmuję się sporadycznie, raczej, tak powiem, niechętnie z racji braku czasu. Co jeszcze tutaj? Z racji, że to jest nowa połówka, nie ma szpilek, które trzeba wykręcić ze starej połówki i wkręcić z powrotem. Nie ma tutaj amortyzatora tej tulejki zawieszenia silnika, więc też będzie nowa. Rozrusznik do czyszczenia tutaj sobie czeka, też będzie niedługo już wkręcony. To już skręcanie tego silnika to już jest po założeniu już tłoka, cylindra i głowicy, to cała reszta to już jest sama przyjemność, że tak powiem. Tak jak wspominałem w poprzednim materiale, ten skuter miał przejechane około 19 czy 20 tysięcy kilometrów, więc to jest sporo jak na taki silniczek. Z tego co gdzieś kiedyś wyczytałem, to te silniczki, ich żywotność jest tak szacowana pomiędzy właśnie jakieś 15 a 20 tysięcy. Zdarza się, że sam spotkałem się z przebiegiem rzędu 7-8 tysięcy, gdzie silnik już był w stanie agonalnym. No nic, ja to sobie będę skręcał i pewnie jeszcze tutaj porozmawiam na temat tego silnika. Silnik mam już poskręcany, nie nagrywałem nic wcześniej, już tak szczegółowo tego montażu. Także tak na szybko został wymieniony wał, cylinder, głowica zregenerowana, czy generalnie chodzi tutaj o to, że została wyczyszczona z nagaru, jak również zostały na nowo dotarte gniazda zaworowe, wyczyszczone zawory, nowe uszczelniacze zaworowe. Tutaj nowa podkładka ebonitowa pod króciec ten ssący, nowy filtr powietrza, nowe rolki wariatora. To też wszystko zostało wymyte, wyczyszczone, przeglądnięte, wyczyszczony bendix, no odczyszczone praktycznie to wszystko zostało, każdy element. Tu już przykręciłem tą osłonę. Aha, nowy jest pasek, nowy jest łańcuch rozrządu, nowe są ślizgi, wszystkie uszczelki gumowe zostały wymienione. Tutaj mamy nową połówkę tego silnika, tego karteru z nową tuleją. I odnośnie części to jeszcze pewnie coś sobie przypomnę, co tu było zmienione. Będą nowe przewody paliwowe, gaźnik został rozebrany, wyczyszczony, umyty, przeglądnięty, wyczyszczone dysze. Także wszystkie elementy, które też w gaźniku są istotne, zostały przeglądnięte. No cóż, zostaje mi dokręcenie kółka z tyłu i montaż tego silnika w skuterze. Zobaczymy, jak to odpali, czy to w ogóle będzie pracować bez większych problemów. No, skuter skręcony, już próbna jazda była. Troszeczkę zajęło, żeby skuter odpalił. Wiadomo, gaźnik suchy, zanim to paliwo się przelało przez ten gaźnik, to też chwilkę zajęło. Do wymiany lub do podładowania jest akumulator. Generalnie teraz odpali bez większego problemu.
Obroty minimalne, wolne obroty trzeba jeszcze będzie troszeczkę obniżyć, podregulować ten gaźnik, ale generalnie jest dobrze. Odpala, jeździ, przyspiesza, kiepsko hamuje, ale to przez to, że hamulec z tyłu jeszcze jest też do podregulowania. No więc to tak na szybko taki skrót z naprawy tego skuterka. Jedynym tematem, jaki można by przedyskutować, jest to temat tego, czy remontować takie silniki, czy po prostu wymieniać na nowe, z racji, że są dostępne. Można by taki cały silnik założyć. Także dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat, a ja kończę sobie skręcać ten skuterek, mocować przewody, obniżyć troszeczkę te obroty i to by było tyle, jeśli chodzi o ten skuterek. Także troszeczkę było przy tym pracy, ale finalnie się wszystko chyba udało. Tak myślę, oby teraz kolejne 10-15 tysięcy ten silniczek przejechał. Jest zalany świeżym olejem, jeszcze sobie sprawdzę poziom tego oleju za chwileczkę, czego nie brakuje, czy trzeba dolać, czy może wystarczy i to by było tyle. Także dzięki za uwagę, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.